Mamy zero. Mamy zero. sześćdziesiąt dwa, czterysta. Teraz ważymy Joannę ze sztangą. I mamy sto dwa.
Tak. Zaczynamy?
No i timer. trzy, dwa, jeden, start. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, cztery, pięć, siedem, osiem, dawaj, dawaj, dziewięć, hop, góra, raz, dwa, trzy, mocniej, cztery, dawaj, pięć, następny, sześć, poszło dwie minuty. Dawaj, dawaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest, pięknie, raz, poszło, dwa, trzy, cztery, Pięć. Dawaj. Sześć. Tak. Chwila na oddech i jedziemy dalej. Raz. Dwa. Jeszcze jeden. Trzy. Raz. Pięknie. Dwa. Trzy. Cztery. Doskonale. Pięć. Sześć. Mamy dwie serie. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Oddech, dwunasty i zarzut. Tak. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Jeszcze trzy. Łap oddech. Otwórz klatę. Raz. Dobrze. Jeszcze dwa. Hop. Hop. Raz. Dobrze. Dwa. Doskonale. Trzy. Tak. Dalej. Cztery. Dobre tempo. Pięć. Jeszcze. Sześć. Masz bardzo dobry czas. Jedziesz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Spokojnie łap oddech.
Przy takim rzucaniu dziury tylko.
Siedem.
Kurwa, tak rzucać dziury.
Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Raz. Martwy zarzut. Hop. Dwa. Trzy. Spokojnie. Oddech. Trzy następne. Raz. Doskonale. Dwa. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Hop. Trzy.
Jeszcze mamy trzy. Raz. Dwa. Doskonale. Ostatni. Trzy. Pracuj. Spokojnie. Raz. Dwa. Dalej. Trzy. Doskonale. Cztery. Mocno. Pięć. Sześć. Pięć pięćdziesiąt. Dobry czas. Jedziesz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Dawaj. Osiem. Dziesięć. Dawaj, dawaj. Jeszcze dwa. Raz. Dwa. Góra. Raz. Jeszcze dwa zarzuty. Hop. Tak. Jeszcze jeden zarzut i odpoczynek. Hop. Tak. Dawaj, następna trójka. Raz. Dwa. Trzy. Dajesz. Raz. Dwa. Ostatni. Ostatni. Mocno. Hop. Trzymasz sztangę. Góra. Raz. Dwa. Dobrze. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Jaki czas?
siedem minut trzydzieści cztery sekundy. Bardzo ładnie. Mhm.
Pozdrowienia i podziękowania dla wspaniałych trenerów, dla Lucyny za to, że zaszczepiła we mnie ten cudowny sport i dla Maćka za wsparcie, poprawę merytoryczną i
Oddech.
o, o, już skakuj. Nie, nie.